Ona wróciła, Geralt. Po tylu latach.
Witajcie, nazywają mnie Somat Wędrowcem, a to jest kolejny odcinek naszej serii Wiedźmin 3 Dziki Gon. No i właśnie, tutaj jesteśmy do Skellige, a właściwie mamy tutaj, zmieniliśmy zadanie, właśnie dostaliśmy tam, gdzie ten krwawy baron, do którego za paręnaście, nie no, za parę odcinków się udamy, bo mamy się udać do tej całej pokraki, po pokrakę to całą, bo to może być jednak Ciri, ale właśnie chcemy zdobyć te narzędzia, bo może tutaj nam właśnie on jakąś fajną zbroję zrobić. I to myślę będzie całkiem dobre, bo będę miał po prostu lepszą zbroję. Ale do tego czasu patrzcie, tutaj jest trolle. Tutaj chciałem też zauważyć, że tutaj są inne trolle niż w drugiej części. Może to zależy od klimatu tej Skellige. No ale nie wiem. Bo ja sobie wyobrażałem trolle jako takie wielkie pokraki, a tu są proszę małe one nawet.
To musi być ta legendarna kuźnia. Rozejrzę się za narzędziami.
No właśnie, co mamy tutaj narzędzie po prostu zdobyć.
Mają ornamenty, chociaż to tylko narzędzia kowalskie. To o nich musiała mówić Joanna.
Zawieź narzędzia Fegusowi. Czyli to, o czym mówiłem, czy mamy wracać do tego krwawego barona. Czy do tej wioski, gdzie ten krwawy baron jest i po prostu mu zanieść ten miecz. No okej.
Kasztel.
Geralt wydał wojnę Eredinowi, ale mógł ją wygrać tylko z pomocą przyjaciół. Do pokonania Dzikiego Gonu potrzebna była potężna magia, więc Triss i Yennefer zaczęły jednoczyć rozbitą lożę czarodziejek. W tym czasie Avallac'h szykował swój własny plan.
To do tego nie słuchajcie, bo tam ja właśnie te zadania poboczne nagrywam troszkę po fakcie. No, chcę to, ja opublikuję je chyba w innym tempie niż <laughs> nagrywam tu całą. Bo tu macie jakiś środku na pewno te. Bo to ja po całej grze, jak już ją ukończyłem, nagrywam oto te zadania poboczne. No jak widzieliście, troszkę to wybiega od tematu, no ale cóż, nic nie poradzę.
Zejdź mi z oczu.
No tutaj była ta kuźnia.
Czym mogę służyć?
Jakiś czas temu byłem na Undvik i znalazłem to.
Niech mnie kuna trąca. Wyglądają jak prawdziwe.
Bo są prawdziwe. Spójrz na ornamenty. To autentyki. Jak ci się udało je zdobyć?
Łatwo nie było, dlatego liczę, że się odwdzięczycie, dając mi zniżkę na pancerz, który dla mnie zrobicie.
Harmon Eb Grenekan, generał-lejtnant II Armii Konnej.
Witamy w naszych skromnych progach. To zaszczyt gościć taką osobistość. Słyszałem, że pan generał jest znawcą i kolekcjonerem wytworów sztuki płatnerskiej.
Zgadza się, a o tobie mówią, że jesteś mistrzem.
Och, zbytek łaski, naprawdę.
Potrzebuję ciężkiej zbroi, odpornej na pociski przebijające.
Pociski przebijające? Znaczy się bełty. Będzie ciężko, trzeba by użyć specjalnego stopu, utwardzić.
Z nowymi narzędziami damy sobie radę. Pal w piecu, ja przygotuję resztę.
Na wiele pozwalasz podwładnym.
Rozumie pan, generale, ciężko dziś o dobrego pomocnika. Zapraszam na zewnątrz, omówimy szczegóły, kwestie finansowe.
Zawsze to samo, mam już tego dość.
Czego masz dość?
Tego, że wszyscy traktują mnie jak popychadło. A prawda jest taka, że te zbroje dla Nilfgaardczyka, któremu Fergus tak fachowo wchodzi w tyłek, to ja zrobię. I twój pancerz zresztą też.
W takim razie czym zajmuje się Fergus?
Kuje podkowy, gwoździe. Reszty nie daję mu tykać, bo nawet proste czopowanie potrafi zepsuć. Ale jak przychodzi co do czego, to on spija śmietankę. Jego nazywają mistrzem. Bo kto by uwierzył, że ludzka kobieta może być dobrym płatnerzem? Ale krasnolud kowal to co innego.
Skoro tak to wygląda, to czemu się nie postawisz?
Właśnie zamierzam. Niech sam sobie robi zbroję dla Nilfgaardczyka, a ja zrobię drugą. Potem zobaczymy, która jest lepsza. Potrzebuję tylko jednej rzeczy, której sama nie zdobędę. Może mógłbyś mi pomóc?
Zależy, o co chodzi.
Żeby dobrze wykończyć zbroję, muszę ją zahartować. Zwykle stosuje się do tego olej, ale ja chcę użyć kwasu.
Kikimory i archegryfy plują kwasem.
Archegryfy? Znaczy gryfy smocze? Parę dni temu byli tu ludzie barona i mówili, że widzieli takiego na północ od Wrońców. Ponoć zabił kilka osób.
Czyli i tak będzie na niego zlecenie. Równie dobrze mogę go zabić już teraz i upiec dwie pieczenie na jednym ogniu.
Jeśli przyniesiesz mi kwas i udowodnię, że jestem lepsza niż Fergus, będę dla ciebie pracować. Potrafię kuć pancerze, jakich nie zdoła zrobić żaden inny zbrojmistrz.
Sama się prosi. Płacz będzie, jak baronowi z nią potańcują, bo potem jeszcze sioło z dymem puszczą.
Nie mówcie już nic.
Jak mi się syn urodzi, nazwę go Geralt. Schowaliście pieniądze. Dali się kurwa oklepać jak nowigradzkie dziwki.
Ha! Jednak widzicie, że <laughs> nie tylko na zwiastunach można fajnie z konia właśnie walczyć. Wystarczy tylko sobie troszkę wymasterować niektóre umiejętności.
Zjeżdżaj. Ale już! Do mnie kompania!
Dobrze, moi drodzy, w takim razie musimy tutaj znaleźć tego archegryfa, czyli po prostu gryfa smoczego gryfa.
Została tylko ręka. Archegryf miał sutą kolację.
No to wygląda. No i co, mamy iść za tymi...
Rozpruty brzuch, rany szarpane, najpewniej od szponów. Rozpruty brzuch, rany szarpane, najpewniej od szponów.
Mamy iść za tą krwią. Oczywiście. Musimy iść za krwią i to doprowadzi nas do naszego gryfa. Czyli co? Aha, zbadać musimy chyba jeszcze, tak? O, tutaj coś jest.
Tu musiał skończyć ucztę i ruszył w kierunku otwartej przestrzeni, żeby odfrunąć. Pióro archegryfa pewnie je zgubił, kiedy wzbijał się do lotu. Może ma gniazdo gdzieś w pobliżu.
Okej, czyli mamy znaleźć jego gniazdo. No dobra. Brzmi rozsądnie, nieprawdaż?
No to chyba zadanie było reprezentowane przez to ogólnie na E3 też. Jak on tego gryfa gonił. No co ty jesteś na art i na właśnie olej przeciw hybrydom. Czy ja mam taki olej? No i chyba nie. O! Niespodzianka, <laughs> nawet mam. Super, to ułatwi nieco sprawę. W sumie gryf sam jest sobie hybrydą. <laughs> A hybryda smoka i gryfa to już w ogóle. Bo jak nie wiecie, to smok jest właściwie ma ciało chyba lwa. No tak, ciało lwa i resztę orła. Czy tak hybryda orła z lwem. Dwa najlepsze, najbardziej takie właśnie zwierzęta, które budzą respekt w jednym, czyli bardzo mocno, co? Okej. Gryfie. No tutaj jedyną właśnie bronią, którą mogę użyć, żeby po prostu go zwalić z nóg, że tutaj nie latał tak wokół mnie, to jest to właśnie ta kusza. Bo tak to on może mnie atakować jak chce. Ardem. A. Proszę, pluję kwasem. Kurczę, nie wiem, czy trafi z tej odległości.
Ta kusza to chyba jedna z lepszych broni właśnie w grze. Na gryfa, jeśli chodzi o gryfa. Kurde, ciężko go trafić. Może poczekajmy, co? I co to nam daje? Po prostu daje nam to, że mam więcej.
I co paskudy?
Więcej tych jaskółek, no ale to też jest to, że nasz gryf już się uleczył. Tutaj mi się nie podoba to, że jak Geralt właśnie odpoczywa, to że się nie leczy, tylko muszę tutaj jaskółkę robić. Jeszcze musi spożywać, to jest troszkę słabe. Ej, ten chyba olej już nie jest aktywny, kurde. To było głupie, no ale cóż. O, proszę, w końcu go ustrzeliłem. O, jest jeszcze przeciw hybrydom, więc <laughs> nieźle. Proszę, wywalił się znowu, pięknie. Co powiesz na art? Proszę, zaraz będzie po nim. Kurde, znowu tutaj się wzniósł powietrze. O, pięknie! O to chodziło. Po nim. Dobra, możemy wracać do naszego płatnerza, a raczej płatne żerki? Chyba tak.
Żadnej, no właśnie, jest cutscenka. No ale kurczę, drzewo zasłoniło. No może nie do końca zasłoniło, no ale jednak zasłoniło. No, płotka. Możemy wracać na płotkę. Trofeum z Archegryfa. Archegryfa to jest chyba lepsze niż gryfa, co? Tak mi się wydaje. No szybkiej podróży nie wykonamy. Mamy chyba tylko... Możemy tylko za pomocą naszej płotki, którą wszyscy znają i kochają. Aha, dobra. No, teraz możemy się przenieść, moi drodzy. <laughs> I dokładnie do tej wioski. Wystarczy chyba jeszcze przejść przez ten most. No dokładnie na ten most.
Jedziemy!
Juhu, jak ja lubię jeździć na koniach.
Jesteś? Jak? Masz kwas?
Mam. Używaj go ostrożnie, jest bardzo żrący.
Wiem. Tam, skąd pochodzę, poparzył niejednego. Zbroja już gotowa, więc biorę się do dzieła. A potem przekonamy się, kto jest lepszy. Fergus czy ja. Geralt! Skończyłam!
Wygląda bardzo profesjonalnie.
Zapraszam, panie generale, zbroja już czeka. Całkiem zacnie mi wyszła, nie chwaląc się.
<laughs>
Dość toporna. Mam nadzieję, że wygląd nie odzwierciedla jakości.
Pan generał raczy spojrzeć na moją.
Co to ma znaczyć?
To Joanna jest mistrzynią płatnerską, a nie Fergus. I zrobiła zbroję, żeby to udowodnić.
Joanna, co ty wyprawiasz na miłość bogów?
Temeria to ciągle dziki kraj. U nas taka samowola podwładnych jest niedopuszczalna.
Za pozwoleniem, generale, jestem podwładną Fergusa tylko z pozoru. Taką zawarliśmy umowę. No bo kto by uwierzył, że kobieta może być lepszym płatnerzem niż krasnolud?
Masz rację, ja nie wierzę, ale skoro jesteś tak przekonana o swoich umiejętnościach, sprawdźmy je. Nie na manekinach, w warunkach bojowych.
Ho, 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 jakie tłumy!
Hej, ty tam! Włóż tę zbroję!
Ja? Ale ja przyszedłem tylko konia podkuć.
To był rozkaz, nie prośba.
Panie generale, wykułam tę zbroję dla mężczyzny. Nie dam rady jej włożyć.
To znajdź kogoś, kto da radę.
Dla mnie na przykład.
Geralt, pomożesz?
Niech będzie. Mam nadzieję, że tego nie pożałuję.
Ubierajcie zbroję, czekam na zewnątrz.
Jasna cholera, a ja tu tylko przyszedłem konia podkuć.
To ma być pancerz odporny na bełty? Wypłacić mu odszkodowanie. A teraz zobaczymy, ile warta jest ta druga zbroja.
Mam nadzieję, że się uda przeżyć. O proszę.
Żyjesz?
Tak, wyliżę się, ale ta zbroja to szmelc.
Wstań! Chcę obejrzeć zbroję.
Nawet się nie wgniotła.
Ciężko mnie zaskoczyć, ale muszę przyznać, że tobie się udało. A ty dokąd? Od teraz kuźnia należy do mistrzyni Joanny. Mistrzyni przejmuje też wszystkie zlecenia armii nilfgaardzkiej. Czy to jasne?
Ech, jak słońce.
Oto zapłata za zbroję. Przyślę po nią kogoś z moich ludzi.
Dla mnie też już pora. Wezmę tylko swoje rzeczy i schodzę ci z oczu.
Zaczekaj, nie musimy się tak rozstawać. Byłeś dobrym pomocnikiem. Moglibyśmy dalej pracować jak dawniej, tylko teraz już bez kłamstw.
<laughs> Fakt, dobrany był z nas duet.
No, to leć rozpal pod kuźnią. Zyskaliśmy nowego klienta, będziemy teraz kuć wiedźmińskie pancerze. Przyznaj, nie byłeś tak do końca pewien, czy zbroja wytrzyma.
Wierzę w wirtuozerię rzemiosła, bo sam do niej dążę. Gdybyś nie wiedziała, co robisz, nie poprosiłabyś o legendarne narzędzia z Undvik i kwas archegryfa.
Dzięki za zaufanie. Twój pancerz będzie gotowy za kilka dni. Chodź, pomogę ci się uwolnić z tego.
No okej. Zobaczmy, jak ta nasza zbroja.
Geralt, miło, że wpadłeś. Co mogę dla ciebie zrobić?
Jak tam mój pancerz?
Właśnie się robi, ale potrzebuję jeszcze trochę czasu. Wiesz, nie chcę odstawiać fuszerki.
Jasne, rozumiem.
No dobra, jeszcze może z dzień. Czy mam coś do wydania? Chyba nie. Trzeba tylko pomedytować.
Geralt, miło, że wpadłeś. Co mogę dla ciebie...
Jak tam mój pancerz?
Gotowa. Wzmocniłam na łączeniach i wytrawiłam w kwasie. Wszystko zgodnie z tradycją mojego klanu.
Dzięki. Ile ci jestem winien?
Daj spokój. Gdyby nie ty, nie byłoby mnie tutaj. To prezent. I podziękowanie za to, co dla mnie zrobiłeś. Weź go i niech ci służy.
Dzięki.
Haha, dobra, nie mogę go nawet założyć.
It's all silent for the night. Cows turned in as daylight dies. But when soul lies anxious wide awake.